Hej, hej, hey, hey, jestem Irena, jestem dietetyczką i... Mamy tutaj najfajniejszą społeczność ever, więc stwierdziłam, że super byłoby się z Tobą jeszcze lepiej poznać, dlatego chciałam dzisiaj podpowiadać na najczęstsze pytania, jakie tutaj od Was dostaję i dodatkowo chciałam też poznać Ciebie, więc jeżeli tylko masz ochotę, to napisz w komentarzu coś o sobie, możesz odpowiedzieć na któreś z tych pytań tutaj lub po prostu coś o sobie napisać. Tak, na co dzień to na tym kanale uczymy się zdrowo odżywiać, ale w taki bardzo prosty, spokojny i niewydziwiany sposób, więc jeśli Cię to tylko interesuje, to możesz kliknąć w dzwoneczek. Jeżeli lubisz takie luźniejsze filmy, to koniecznie daj w górę albo napisz, żebym wiedziała, czy takie robić, czy raczej bardziej merytoryczne. A jeśli chcesz mnie jeszcze więcej, jeszcze więcej jakiś zdrowych i nie tylko inspiracji, to koniecznie też padnij na Instagram, tam jestem codziennie i już biorę pytania. Podzieliłam je sobie tutaj na trzy kategorie. Pierwsza to o pracę, o którą było najwięcej pytań, o studiach dietetycznych i trzecia taka o jedzeniu, o życiu, taka w sumie o wszystkim. Więc zaczynajmy. Najwięcej pytań, najwięcej było właśnie o moją pracę, o to czym się zajmuję, o to jakie mam plany po studiach, z czego ja żyję, także lecimy. Co po studiach, gdzie pracuję, jakie mam plany zawodowe? To jest dość mocno obszerny temat. Tak na początku tego roku zaczęłam powolutku zarabiać coś tutaj z mojej działalności online. Na początku były to bardzo niewielkie sumy, które też od razu przeznaczałam w rozwój kanału, czyli wiem, na przykład kupiłam sobie aparat i tym podobne. Ale od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy, co w ogóle jest dla mnie jakieś totalnie szalone i totalnie w to nie mogę wierzyć, to co teraz tutaj robię, może być moją pracą na pełen etat, co jest tak totalnie, totalnie szalone i jestem tak niesamowicie, niesamowicie wdzięczna. W każdym razie od kilku miesięcy mam własną działalność gospodarczą. Mam firmę, która nazywa się Helpium no, no i pani w urzędzie, gdy zakładałam tę działalność, w ogóle popatrzyła się na mnie z takim wzrokiem, że co ty dziewczynko robisz i powodzenia, także tak od kilku miesięcy zajmuję się szeroko pojętą edukacją żywieniową online. No więc skąd mam pieniądze i z czego żyję? Ogólnie to myślę, że bardzo dużo osób niepotrzebnie jakoś spina się w koło pieniędzy i mówienia o pieniądzach i to jest w wielu przypadkach taki temat tabu. Więc jakie ja zarabiam? Otóż jak większość youtuberów, po części zarabiam z reklam, które wyświetlają się przed, w trakcie i po filmach. Aczkolwiek jeżeli nie jest się dużym kanałem, to to nie jest jakiś duży hajs. To, są takie, to jest taki miły po prostu dodatek i ciężko się z tego utrzymać, jeżeli rzeczywiście nie jest się dużym. Drugim takim bardzo popularnym sposobem zarabiania youtuberów i twórców internetowych są po prostu, jest po prostu tworzenie materiałów sponsorowanych. Ja mam do tego takie podejście z dużą, bardzo dużą rezerwą. I już tłumaczę o co chodzi. Ja tutaj na kanale najbardziej, najbardziej cenię sobie naszą relację i Twoje zaufanie do mnie. Dlatego, jeżeli miałabym tutaj coś polecać, reklamować jakąś markę, to musiałabym szczerze, szczerze, bardzo ją lubić, rzeczywiście ją... Bardzo szczerze polecać, utożsamiać się z jej przekazem i uważać, że to, co ona daje i ta nasza umowa jest również wartościowa dla Ciebie jako widza. Także póki co miałam współpracę tylko z jedną marką, aczkolwiek mi to nie przeszkadza. Dla mnie takim głównym źródłem utrzymania od kilku miesięcy jest moja własna działalność, którą teraz cały czas bardzo intensywnie staram się rozwijać, póki co wydałam już jednego e-booka i wydaje gotowe spisu, których mam nadzieję, w przyszłości będzie jeszcze więcej. Na przyszłość mam jeszcze masę, masyjnych. O których już trochę mówiłam na Instagramie, chciałabym zrobić taką małą szkołę zdrowego odżywiania ale tym wszystkim będę, będę informować i możesz śledzić mnie na Instagramie, bo tam o tym mówię najwięcej. Żebyśmy się też dobrze zrozumieli, ja zupełnie nie uważam, że materiały sponsorowane są czymś złym. Absolutnie, absolutnie nie. Ja po prostu jestem w tej dziedzinie bardzo mocno e, wybredna i też ja osobiście wolę tworzyć własne produkty, bo wtedy jestem pewna, że one są dobrej jakości, że na pewno Wam się przydadzą, że Wam pomogą, także o wiele bardziej po prostu wolę skupiać się. Na tym. Też jestem tak, tak, tak niesamowicie wdzięczna, że to, co kocham robić, czyli edukować żywieniowo i pokazywać, że zdrowe jedzenie może być naprawdę bardzo proste, może być moją pracą. To jest tak, tak, tak niesamowite, że w ogóle wow. Ale też ogólnie prowadzenie własnej działalności ma swoje minusy. Ma ich dość sporo. Nie jest to takie wszystko super proste, jak się może wydawać. Ogólnie to. Trzeba dużo ogarniać, ja nie jestem ogarniętym człowiekiem i bardzo łatwo się stresuję, ale ogarniam się w tym wszystkim także na spokojnie. Czy planujesz podjąć pracę stacjonarnie, czy planujesz otworzyć własny gabinet dietetyczny? Na początku studiów planowałam otworzyć swój własny gabinet dietetyczny, później poszłam do pracy w takim gabinecie i zmieniłam zdanie. Ja jakoś tak wolę o wiele bardziej pracować online, mi to osobiście o wiele bardziej odpowiada, aczkolwiek nie mówię, ja bardzo często zmieniam też zdanie, więc może kiedyś mi się to odmieni i może zmienię zdanie, także zobaczymy. Czy przyjmuję indywidualnie pacjentów? Początkowo kiedyś przyjmowałam, ale później zupełnie nie starczało mi czasu na tworzenie tutaj treści na YouTube, więc wybrałam YouTube i z tego zrezygnowałam. Ale w ramach tego stworzyłam gotowe jadłospisy, tak żeby po pierwsze one nie były aż takie drogie, po drugie były dostępne też dla każdego, bo tych pacjentów wtedy i tak mogłam przyjmować bardzo bardzo ograniczoną ilość. Także tak to wygląda. Czy gdzieś pracowałam podczas studiów? Jak wyglądały praktyki? Na praktykach byłam w bardzo wielu miejscach. <grymka> byłam na praktykach dietetycznych. Uwaga, dietetycznych w żłobku, gdzie w pierwszej godzinie, chyba nawet nie, zapytali mnie, czy przebierałam kiedyś pieluchy, więc moje praktyki ogólnie polegały na byciu mianią, byciu opiekunką i m.in. na przebieraniu pieluch, ale było tam bardzo fajnie. Dzieciaki były strasznie słodkie, także było super. Miałam też praktyki w szpitalu, w cateringu dietetycznym, miałam też kiedyś praktyki w ośrodku takim wakacyjnym z dietą, gdzie moim zadaniem przez trzy tygodnie było obieranie marchewek i ziemniaków, także też było super. Miałam też praktyki w gabinecie dietetycznym. Tam się chyba najwięcej nauczyłam z tych wszystkich praktyk i tam też później zostałam na chwilę w pracy. A tak to to dorywczo pracowałam jako hostessa, kelnerka, pracowałam na zbiorach, ogólnie bardzo dużo różnych rzeczy, ale to tak typowo, typowo dorywczo. Każdą tę pracę i praktyki łączyła jedna rzecz, po nich zawsze wychodziłam z przeświadczeniem, że nie chcę tak pracować. <grych> Dlatego polecam Ci w trakcie studiów, czy to ogólnie jeżeli masz więcej czasu, to próbować sobie różne prace, praktyki, tak żeby po prostu zobaczyć, co lubisz, co Ci się podoba, co nie i jak lubisz pracować. Teraz jeszcze kilka pytań o studiach dietetycznych. Ogólnie już nagrałam cały osobne Q&A o o studiach dietetycznych, tu Cię do niego odsyłam, ale te pytania też bardzo często się powtarzały, więc tutaj też na część o dietetyce sobie poodpowiadamy. Czy polecam studia dietetyczne, czy bardziej jakiś porządny kurs i czy na studiach została mi przekazana wiedza, jaką oczekiwałam po kierunku? Co do drugiego pytania, to... Hmm, ogólnie to studia są taką dobrą bazą, dobrą taką bazą wyjściową. Na pewno e, takich podstaw się tam nauczyłam. Oprócz tego też było bardzo dużo zapychaczy, mniej potrzebnych, ale myślę, że to jest normalne i na większości studiów niestety tak jest. Ale oprócz tego, oprócz studiów myślę, że bardzo ważne jest też samo dokształcanie się. Myślę, że studia, jeżeli chce się zostać dietetykiem, są bardzo ważne i ja, jeżeli chcesz się tym zajmować, bym ci je bardzo polecała. Moim zdaniem nie ma co przyrównywać wiedzy, którą zdobywamy przez kilka lat, do wiedzy, którą... Co będziemy na danym kursie. Tym bardziej, że dietetyka jest to taka dziedzina, przy której jeżeli nie mamy zbyt dużej wiedzy, to możemy sobie lub komuś zrobić dużo krzywdy, dlatego moim zdaniem naprawdę warto tutaj mocno skupić się na edukacji, ale same studia moim zdaniem zdecydowanie nie wystarczają. Oprócz tego ja też polecałabym robić dużo kursów, dużo samemu się doszkalać. To jest taka dziedzina, która jest niesamowicie obszerna i też niesamowicie się zmienia, dlatego też samemu śledzenie różnych nowinek, ale takich ze sprawdzonych źródeł, samemu też wybieranie się na różne kursy jest mega istotne. Także jeżeli jeżeli ktoś chce się zajmować dietetyką, to zdecydowanie polecam studia, ale też, żeby pamiętać, żeby na tym nie skończyć i też, żeby cały czas się samemu we własnym zakresie rozwijać. Myślisz, że dietetyk to opłacalny i przyszłościowy zawód, czy naprawdę trudno znaleźć pracę po dietetyce? Pracy po dietetyce ogólnie jest naprawdę mało i szczególnie, jeżeli chodzi o znalezienie pracy gdzieś u kogoś, w jakimś gabinecie, czy jakiejś pracy na etat, to jest to naprawdę bardzo ciężkie i większość dietetyków, jeżeli pracuje w zawodzie, to zakłada własną działalność. Ogólnie, tak jak też mówiłam, żeby mieć fajną pracę, po studiach dietetycznych, czy to też w większości innych studiów. Moim zdaniem niezamowicie ważne jest to, żeby już podczas studiów jakoś ponad ten program, który jest na studiach, działać samemu, cisnąć, szukać różnych praktyk, różnych miejsc, gdzie można zdobywać doświadczenia, albo jakoś samemu się rozwijać. O czym miałam temat pracy magisterskiej? Pracę magisterską napisałam po części z niektórymi z Was, bo prosiłam Was o odpowiedzi na moją ankietę, którą użyłam w części badawczej, i praca była o temacie świadomości żywieniowej osób będących na diecie wegańskiej. Jeśli chodzi o wyniki, to moim zdaniem jest naprawdę całkiem nieźle, ale dalej będziemy tutaj się uczyć. Co mnie skłoniło do tego kierunku studiów? błędnie zdiagnozowana nietolerancja pokarmowa. Będąc nastolatką błędnie zdiagnozowali mi nietolerancję na gluten, mleko, jaja, cytrusy i orzechy, przez co przez długi czas byłam niepotrzebnie na bardzo mocno restrykcyjnej diecie. Ale hej! <grymny> dzięki temu przynajmniej zainteresowałam się dietetyką, dzięki temu założyłam ten kanał i możemy sobie tutaj razem chillować. Także wychodzę z założenia, że większość rzeczy, które teraz wydają się zupełnie niefajne, mogą kiedyś w przyszłości wyjść nam na dobre, także... tak. <grymny> Czy zawsze jem zdrowo? Otóż zdecydowanie nie. Powiedziałabym, że tak żywię się w 80-90% zdrowo. Staram się, by moja dieta bazowała na mało przetworzonych produktach, takich jak kasze, strączki, orzechy, warzywa i owoce. Mi ogólnie sprawia radość zdrowe jedzenie i nauczyłam się już sobie tak gotować, że rzeczywiście czerpię radość z tego zdrowego jedzenia. Ale oprócz tego, jeżeli raz za czas mam ochotę na coś mniej zdrowego, mam ochotę na chipsy, na pizzę na mieście, na jakiegoś wega burgera, to sobie tego również nie odmawiam. Ja jestem za tym, by zamiast być na super idealny, 100% zdrowych dietach, tworzyć sobie po prostu zdrowe nawyki, bo, będąc na takiej stuprocentowo zdrowej diecie, tak naprawdę często wytrzymamy na niej dwa tygodnie i znowu wrócimy do naszych mniej zdrowych nawyków. A jestem za tym, żeby po prostu uczyć się zdrowego stylu życia: takiego, który nam odpowiada, który nie musi być idealny, ale jest taki, z którym my się dobrze czujemy i który rzeczywiście z nami zostaje. Jakie jest moje największe guilty pleasure? I tutaj, nawiązując do wcześniejszego pytania, to ja raczej nie traktuję tego jako guilty pleasure, to znaczy nie robię sobie z tego powodu wyrzutów sumienia, tylko takie mniej zdrowe produkty traktuję jako rzadki, okazjonalny, ale też normalny składnik diety. Ale z takich najmniej, <grym> z najmniej zdrowych produktów, które najbardziej lubię, to chyba będą leisy, Strongi. Naprawdę, no lubię no, cóż, cóż mogę powiedzieć. <grym> Słodkie czy słone przekąski? Słone, zdecydowanie wolę słone. Wolę wyjść na burgera wegańskiego, na pizzę, albo właśnie zjeść jakieś słone przekąski niż słodycze. Ze słodyczy mi wystarcza... gorzka czekolada z masłem orzechowym. I na sam koniec, czy zawsze byłam taka pewna siebie? Mało kto dziś nagra story bez makijażu. Oj, nie. Ja przez większość życia byłam bardzo mało pewna siebie i pewności siebie tak naprawdę, moim zdaniem, można się po prostu nauczyć. Ja tego robiłam głównie przez uczenie się akceptowania w, siebie i uwaga, bo zabrzmi to tutaj dość wyniośle, przez uczenie się takiej własnej miłości do siebie. <noise> tak wiem, brzmi to bardzo mocno patetycznie, ale moim zdaniem jest to niesamowicie, niesamowicie ważne, żeby mieć dobrą relację z samym sobą, bo kurka, najprawdopodobniej mamy tylko jedno życie, najprawdopodobniej mamy tylko jedno ciało, więc tak warto, naprawdę warto się z sobą zakumplować i stworzyć po prostu dobrą relację z samym sobą i nad tym też Pracować. I dzięki temu, i dzięki uczeniu się akceptacji siebie razem z naszymi wszystkimi, może nie jakimiś super idealnymi cechami, tak naprawdę uczymy się bardziej przejmować się naszą własną opinią o sobie niż opinią kogoś innego. Ogólnie to ja nie jestem jeszcze w tym jakąś ekspertką, cały czas się tego uczę, ale myślę, że naprawdę, naprawdę warto. I tym dziebko patetycznym wywodem, aczkolwiek na temat, który moim zdaniem jest niesamowicie, niesamowicie ważny, zakończymy dzisiejsze i Dziękuję za wszystkie pytania, daj też koniecznie znać, co myślisz o takich luźniejszych filmach, czy chcesz takie na kanale, czy wolisz same yy, merytoryczne bardziej. <grych> Jeżeli tylko masz ochotę, to napisz w komentarzu coś o sobie. Niesamowicie, niesamowicie miło mi będziecie poznać. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij o łapce, Górę. i w ogóle to też dziękuję Ci z całego całego serducha za Twoje wsparcie tutaj, za to, że tworzysz tutaj ze mną taką super, super społeczność. Naprawdę to jest tak, tak totalnie dla mnie niesamowite. Trzymaj się najcieplej i do zobaczenia już wkrótce.